Ewangelia według Łukasza, rozdział 8, fragment 8, uzdrowienie kobiety i wskrzeszenie córki Jaira. Gdy Jezus wrócił, tłum przyjął go z radością, ponieważ wszyscy go oczekiwali. A oto przyszedł człowiek imieniem Jair, który był przełożonym synagogi. Upadł do nóg Jezusa i prosił go, żeby wszedł do jego domu, ponieważ miał jedyną córkę, około 12-letnią, która była umierająca. Gdy Jezus tam szedł, tłumy napierały na niego. A pewna kobieta, która od 12 lat miała upływ krwi i na którą nikt nie mógł znaleźć sposobu, zbliżyła się z tyłu i dotknęła frędzli jego płaszcza. Natychmiast ustał jej upływ krwi. Jezus zapytał, kto mnie dotknął? Gdy wszyscy się wypierali, Piotr powiedział, Mistrzu, tłumy cię ściskają i tłoczą. Lecz Jezus rzekł, ktoś mnie dotknął, bo poznałem, że moc wyszła ode mnie. Wtedy kobieta, widząc, że nie uszła uwagi, przyszła drżąca, upadła przed nim i wyznała wobec całego ludu, z jakiego powodu się go dotknęła i jak natychmiast została ulecona. Jezus rzekł do niej, córko, twoja wiara cię ocaliła, idź w pokoju. Gdy on jeszcze mówił, przyszedł ktoś z domu przełożonego synagogi i oznajmił, twoja córka umarła, nie trudź już nauczyciela. Lecz Jezus, słysząc to, rzekł do niego, nie bój się, wierz tylko, a będzie ocalona. Gdy przyszedł do domu, nie pozwolił nikomu wejść z sobą oprócz Piotra, Jana i Jakuba oraz ojca i matki dziecka. A wszyscy płakali i żałowali jej. Lecz on rzekł, nie płaczcie, bo nie umarła, tylko śpi. I wyśmiewali go, wiedząc, że umarła. On zaś ujął ją za rękę i rzekł głośno, dziewczynko, wstań. Duch jej wrócił, a ona zaraz wstała. Polecił, aby jej dano jeść. Rodzice jej byli zdumieni, a on przykazał im, żeby nikomu nie mówili o tym, co się stało. Czytając te słowa, zastanówmy się głębiej. W tym fragmencie Ewangelii widzimy dwie niezwykłe historie uzdrowienia. Uzdrowienie kobiety z upływem krwi i wskrzeszenie córki Jaira. Kobieta, która od 12 lat cierpiała na nieuleczalną chorobę, została natychmiast uzdrowiona przez dotknięcie frędzli płaszcza Jezusa. Jej wiara była tak silna, że Jezus odczuł, jak moc wyszła od Niego. Natomiast Jair, przełożony synagogi, prosił Jezusa o uzdrowienie swojej umierającej córki.
Choć zmarła przed przybyciem Jezusa, On ją wskrzesił, przywracając do życia. Te historie pokazują moc Jezusa nad chorobą i śmiercią oraz Jego miłosierdzie dla tych, którzy wierzą i proszą o pomoc. Wiara obu osób była kluczowa w tych cudach. Jak te słowa mogą nas dziś prowadzić? Ten fragment jest przypomnieniem, że Jezus ma moc uzdrawiać i przynosić życie tam, gdzie wydaje się, że jest tylko śmierć i rozpacz. Wzywa nas do głębokiej wiary i zaufania Jego mocy i miłosierdziu, nawet w najtrudniejszych chwilach. Dziękuję za wspólny czas, niech Bóg Ci błogosławi. Twój przyjaciel.